Witam, w dzisiejszym filmiku pokażę Ci, jak narysować trójkąt, jeśli mamy podaną jedną długość jego boku oraz miarę kątu przyległe do tego boku. Potrzebujemy kątomierza, ołówka, linijki oraz cyrkla. Ja używam też kolorowego długopisu. Skonstruujemy w takim razie trójkąt o boku sześć centymetrów oraz kąta czterdzieści stopni i pięćdziesiąt stopni. Konstrukcję trójkąta zaczynamy od narysowania prostej za pomocą linijki i ołówka. Na prostej zaznaczam punkt A i na cyrklu odmierzam długość sześciu centymetrów. Następnie wbijam nóżkę cyrkla w punkt A i zakreślam łuk tak, aby przeciął moją prostą. I w miejscu przecięcia podpisuję B. Kreślę teraz kąt czterdziestu stopni w taki sposób, żeby wierzchołkiem mojego kąta był punkt A, więc przykładam kątomierz w ten sposób. Szukam na podziałce czterdziestu stopni i zaznaczam przy czterdziestu stopniach kropeczkę. Następnie rysuję prostą przechodzącą przez punkt A oraz kropeczkę, którą zaznaczyłam. Dokładnie tak samo będę postępować z kolejnym kątem. Tym razem wierzchołkiem kąta będzie punkt B, więc przekładam w ten sposób mój kątomierz. Na podziałce szukam pięćdziesięciu stopni, zaznaczam przy pięćdziesięciu stopniach kropeczkę i znów kreślę prostą, która będzie tym razem przechodzić przez punkt B i kropeczkę, którą zaznaczyłam. Miejsce przecięcia moich prostych wyznacza trzeci wierzchołek trójkąta, podpisuję go jako C i pozostaje mi sprawdzenie, czy na pewno wszystkie kąty są prawidłowo wyznaczone, więc przykładam kątomierz i podpisuję rozwartości kątów. Tutaj mam czterdzieści stopni przy wierzchołku A, przy wierzchołku B pięćdziesiąt stopni i przy wierzchołku C mamy dziewięćdziesiąt stopni. A teraz pokażę Ci jeszcze raz, jak skonstruować taki trójkąt.